Na uroczystości uczczenia odzyskania niepodległości w Świdnicy przybyło kilkaset osób. Ceremonię prowadził harcmistrz Piotr Pamuła z hufca Z H P Świdnica. Modlitwę za poległych w walce o niepodległość Polski poprowadził ksiądz infułat Kazimierz Jandziszak. Uroczystość uzupełnił program artystyczny przygotowany przez zespół pieśni i tańca Jubilat. Oprawę muzyczną zapewniła Świdnicka Orkiestra Kameralna. Duże wrażenie wywarło na wszystkich zebranych przemówienie Gracjana Szymańskiego, ucznia gimnazjum numer dwa, który zwyciężył w organizowanym przez prezydenta miasta konkursie z okazji przemówienia na jedenastego listopada.
Drodzy Państwo, droga Jest to bardzo ważna data w naszym kraju, jedna z najważniejszych. Dziś dla nas jest to dzień z jednej strony zadumy i refleksji nad wydarzeniami z przeszłości, z drugiej zaś dzień radości i ogromnej odpowiedzialności za przyszłość. jedenastego listopada to piękna lekcja patriotyzmu, to symbol miłości do ojczyzny, walki o wolność, symbol wiary i zwycięstwa.
Kwiaty w imieniu mieszkańców nieśli prezydent miasta, prezesi wszystkich organizacji kombatanckich, a także przedstawiciele najmłodszego pokolenia.